Nie nagrywaj.
Nie nagrywaj! A dziś jakiś bezdomny przyszedł tam.
No, na chińskiej mu oddałyśmy.
Tak. Ona, a może pan weźmie sobie.
<laughs> Ale wziął, przecież jeszcze nam podziękował jak to.
Jak to było? Sieka, sieka, sieka?
No.
Sieka, sieka, sieka.
Kurczak gąbało w 5 smakach. <laughs> Sajgonki z ryżem, proszę bardzo, piję to. <laughs> No tak mówiła dzisiaj.
Cicho bądź tam, kurwa, się jakoś.
A sieka, sieka, sieka.
Nie mówiła dzisiaj sieka, sieka.
A jak ona, powiesz jak mówiła? Tak fajnie mówisz.
Ale kiedy?
No tak szybko, tak sieka, sieka, sieka.
No sieka, sieka, sieka. Kucia gąbało w pięciu smakach.
5 złotych.
Spierdalaj, spierdalaj, kurwa.
Daleko.
Kurwa!
A dziś
Wypierdalaj, kurwa!
nie mieli królika dziś.
Zabieraj sajgonki, spierdalaj!
Kucia gąbało w pięciu smakach. Jest kurczak gąbało w pięciu smakach? A właśnie.
Jest kurczak gąbał w 5 smakach? To mleki kong, poproszę. Kurczak z bambusem, proszę. Golonka pół kilo na wynos. A co to za pałeczki? Sieka, sieka, sieka.
Ej, co, no?
Gosia! Zamówisz kurczaka gąbało? Nie, dziękuję.
Ej, <laughs> kogo to tak fajnie udajesz, kozę? Tak fajnie? A jeszcze raz.
Nie umiem.
A to jest koń.
Dobrze.
A co jeszcze umiesz dawać? Kto to kurwa był?
Baran. Owca.
To baran czy owca? Owca robi o.
A jak? O, koguta umiem.
Czekaj, przejdź tu, bo ja nie widzę cię.
Ej, słuchaj, Gosia, idziemy dzisiaj Piotrkowską. Słuchaj, idziemy dzisiaj Piotrkowską i ten Olka coś mówi i taka surówka z na kilometr.
To była, fu, nie wiem, papryki.
Ja nie chcę zielonego! I jem butelką. O budkę. Owca się złamała.
Nie pij już, wiesz jakie masz oczki fajne?
No zawsze fajne oczy. O, staczkę jeszcze bardziej.
Tak?
Pitbull?
No jest tutaj pitbull.
Tak, no tutaj.
Tu!
No widzę, no ty jesteś pitbull.
Ja jestem King Kong.
No, Agnieszka, będziesz się dawać trochę policzki
Czarna mamba.
Tak, ona jest czarna mamba, jestem femme fatale.
spuchły.
Ten fafa.
Ja jestem wam poda.
Osieka!
Sieka! Fifofa! Ty jesteś fifofa.
Cieka.
Agnieszka myśli.
Myśli, tak. Trzeba to kurwa nagrać, bo ona rzadko myśli. Aga, kupiłam ci off na komary.
Przecież komary muszą mieć.
A po co ją?
<laughs> Musi być komar przecież. Tylko zlikwidować to, żeby jeszcze głupsza była.
Tak, bo ty masz komara w mózgu, on ci tam zalękł, kurwa, i se konia wali, dlatego ty tak wali sobie.
Nie wali się konia. Nie, w dupę go pchają.
A kto? Jak on jest sam?
Komar. Nie, bo to dotarła też do niego komarka.
Komarka!
Komarka go w dupę pcha!
<laughs> Komarek ją.
Komarka dotarła, a nie komarzyca?
Pani Komarek. Nie, pani Komarek.
Pani Marek?
Pani Komarek. A ty jesteś pani...
Fan fatal. Tak, kurwa.
Pani fan fafa.
Chuj nie gwizd, kurwa. Gwizd, kurwa. Samochód.
Fiu, fiu, fiu.
Samochód.
A ty jesteś Heinz.
Dupa.
Von Baron.
Hans Kloss.
Von Bar.